Łukasz Saptura, witam Państwa. Dzisiaj moim Państwa gościem jest wicewojewoda łódzki Krzysztof Ciecióra. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Dzisiaj chciałbym porozmawiać o programie związanym z budownictwem mieszkaniowym, ponieważ nawet tysiąc mieszkań w całym województwie łódzkim może powstać właśnie w ramach nowego programu budownictwa mieszkaniowego, Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa. Gdyby mógł pan wojewoda coś więcej opowiedzieć o tym programie.
Tak, to jest program, który obowiązuje od tego roku. W styczniu wszedł on w życie. Pakiet mieszkaniowy, który został przygotowany przez Ministerstwo Rozwoju i, i przez zespół pod kierownictwem premiera Jarosława Gowina. Jest to drugie podejście do programu Mieszkanie Plus. Tutaj bijemy się w pierś, nie udało nam się za pierwszym razem. Mieszkanie Plus było klapą, jest klapą i um, dlatego bogaci trochę o te doświadczenia przygotowaliśmy nowe propozycje dla samorządów. Jak widać na razie cieszą się one ogromnym zainteresowaniem, dużą popularnością i wszystko na to wskazuje, że to będzie duży sukces. Program, o którym mówimy, czyli społeczne mieszk- inicjatywy mieszkaniowe, będą dużym sukcesem. Budujemy mieszkania, szanowni Państwo, w województwie łódzkim, tanie mieszkania z opcją dojścia do własności.
Ten projekt opiera się o e, spółkę. Na jakim etapie jest powstawanie, formowanie się tej spółki?
Jesteśmy już bardzo zaawansowani, a w zasadzie na samym końcu, bo pozostało nam jakby podpisanie aktu notarialnego. Ten akt notarialny zostanie podpisany dziewiątego czerwca, czyli za, za dosłownie dwa tygodnie. No bo dotychczas musieliśmy uzgodnić wszystkie najważniejsze zapisy. Proces jakby formowania się tej spółki trwał mniej więcej trzy miesiące. To wynikało z tego, że każda z gmin, która przystępuje do społecznej inicjatywy mieszkaniowej w województwie łódzkim, musiała przygotować odpowiednie uchwały, które były później przegłosowane. Ale oczywiście tutaj wszystkie jakieś wątpliwości, jakieś propozycje roboczych zmian, one też były nanoszane na bieżąco. Dlatego to nam zajęło mniej więcej te trzy miesiące i mamy szczęśliwy finał, bardzo taki koncyliacyjny. dziewiątego czerwca powołamy tą spółkę i spółka będzie już tym operatorem realizacji tego, tego zadania.
A kto jest, które z gmin przystąpiły do tego projektu, do tej spółki?
Mamy osiem gmin, które przystąpiły do, do tej, do tej spółki. Osiem gmin, które zaprosiliśmy do, do, do udziału w tej spółce. Jest, są to oczywiście Skierniewice i tutaj muszę wyrazić uznanie do, dla prezydenta Jażdżyka, bo w zasadzie od razu wyraził chęć uczestnictwa w tym programie i bardzo się cieszę, bo, bo mamy bardzo ciekawe działki w, w dobrych, atrakcyjnych miejscach do wykorzystania.
Ale obok Skierniewic mamy Brzeziny, tutaj po sąsiedzku, mamy Pabianice, mamy, mamy Bełchatów, miasto i gminę, mamy Radomsko, również miasto i gminę, mamy również Sieradz. Także jest to całkiem sporo gmin, ale to jest dopiero początek. To jest pierwsza spółka, można powiedzieć taka trochę pilotażowa, taki, chcemy, żeby ta spółka była na takim buspasie, będzie miała na pewno wiele takich, no będzie takim oczkiem w głowie dla wielu osób, w szczególności dla mnie, i będziemy dbać o to, żeby, żeby ta spółka, przecierając te szlaki, bo nie oszukujmy się, to są, to jest jedna z pierwszych siedmiu spółek w Polsce, która powstaje. Także my będziemy przecierać szlaki w wielu, wielu aspektach prawnym, organizacyjnym, w kontekście doboru pewnych rozwiązań. Tych wyzwań jest przed nami ogromna ilość. Natomiast trzeba podkreślić, że mamy już blisko osiem procent gmin w Polsce, które przystąpiły do, do, do realizacji tej społecznej inicjatywy mieszkaniowej na, na swoim terenie. I te spółki są dlatego wyjątkowym jakby narzędziem prawnym, bo one są konsekwencją zmiany naszego myślenia przy założeniu w ogóle koncepcji społecznej inicjatywy mieszkaniowej. Mieszkanie Plus nie wyszło, bo próbowano stworzyć narodowego dewelopera, który z Warszawy będzie budować mieszkania w poszczególnych małych miejscowościach. To nie mogło wyjść. My odwróciliśmy to i S I M-y, te spółki, będą tworzyć sieć lokalnych deweloperów, którzy będą budować te mieszkania. Dlatego, dlatego jesteśmy przekonani, że to się uda i dlatego Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa Łódzkie, pierwsza, będzie miała swoją siedzibę tutaj na terenie województwa łódzkiego, poza Łodzią, po to, żeby samorządowcy i osoby, które będą zaangażowane w te, w te projekty, po prostu miały tą spółkę na miejscu.
Ta spółka Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa na pewno jej działalność wpłynie pozytywnie i będą mieli korzyści sami mieszkańcy, a samorządy czy będą mogły liczyć na jakieś korzyści?
No w zasadzie to są same korzyści dla samorządów, bo to też mnie nie dziwi, że jednak po, po tych negatywnych jakby relacjach z, przy kontekście Mieszkania Plus, gdzie gminy, na gminy narzucano całą masę takich no, trudnych do zaakceptowania obowiązków, dzisiaj tak naprawdę gmina przystępująca do społecznej inicjatywy mieszkaniowej musi jakby wnieść do tej spółki działkę, na której chce, aby powstała ta nieruchomość i w zasadzie jedyny koszt, jaki ponosi, to, to poniesienie kosztu odprowadzenia podatku V A T za wniesienie aportem tej działki. I to jest jedyny koszt gminy w tym całym projekcie, ponieważ my zagospodarowaliśmy czy przygotowaliśmy ponad sześćdziesiąt pięć procent finansowania tych inwestycji. I dzisiaj też mogę, to, to jest pierwszy raz, jak publicznie o tym mówię, Skierniewice otrzymały już trzy miliony złotych na, w ramach jakby takiego takiego powitania, takiego pakietu powitalnego w społecznej inicjatywie mieszkaniowej. Także to są pierwsze trzy miliony złotych, jakie, jakie Skierniewice otrzymują na ten projekt. Te pieniądze, one też zostaną przekazane do spółki i spółka w ramach tych funduszy będzie jakby przygotowywać ten proces inwestycyjny, który no, też jest kosztowny. A później spółka będzie mogła pozyskać z odpowiednich funduszy, które są zabezpieczone już w Banku Gospodarstwa Krajowego, będzie mogła pozyskać do sześćdziesięciu procent kosztów tej inwestycji. Pozostałe czterdzieści procent to jest, to są wpłaty, wpłaty uczestników w tym, w tym programie, wpłaty mieszkańców, którzy będą chcieli zamieszkać i jakby mieć tą opcję dojścia do własności. I pozostała kwota to kredyt, który będzie mogła spółka wziąć na realizację tej inwestycji, ale bardzo ważne jest to najtańszy kredyt na rynku, bo on jest w zasadzie tylko na WIBORze liczony, czyli to są absolutnie najtańsze pieniądze na rynku. Dlaczego? Chcemy przełamać ten dogmat deweloperów, jacy, jacy funkcjonują w, w Polsce i zdominowali rynek budowania mieszkań, bo, bo nasza propozycja, wiemy, że będzie bardzo konkurencyjna względem tych pozostałych.
Chciałbym teraz zapytać, kto będzie mógł skorzystać, zakupić te mieszkania w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej?
Tutaj będzie inicjatywa też po stronie samorządu. To samorząd będzie jakby ustalał kryteria, na podstawie których będzie pewna taka punktacja i taka jakby gradacja osób, które mogą takie mieszkanie otrzymać.
Mhm.
Różne samorządy mają różne potrzeby. Na przykład Radomsko ma dużą strefę ekonomiczną i do tej strefy ekonomicznej dojeżdża całkiem, całkiem sporo osób z zewnątrz. Tam trzy tysiące osób dziennie przyjeżdża do Radomska z zewnątrz i potem wracają do swoich domów. I tam samorząd chce dać im propozycję, aby jednak się przenieśli do Radomska i, i tam zostali. To jest, to jest ciekawa propozycja. Skierniewice być może mają trochę inną perspektywę, bo przecież cała masa osób dojeżdża na przykład do Warszawy, więc tutaj to jest propozycja do tego, na to, żeby jednak te osoby wiązać tutaj z, z, ze Skierniewicami, zaproponować im atrakcyjne mieszkania i, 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 i powrót do domu, i, i jakby powrót i budowanie swojej takiej komórki społecznej tutaj na miejscu. Także myślę, że to też jest bardzo duża atrakcja tego programu, że każda gmina y, może dopasować do swoich potrzeb również politykę mieszkaniową.
Czyli może dojść do takiej sytuacji w województwie łódzkim, że dojdzie do migracji mieszkańców i mieszkańcy z gmin, które nie są w tym programie, będą starali się zamieszkać w, w tych gminach, które przystąpiły do społecznej inicjatywy mieszkaniowej.
Tak, to może być jeden z niewielu programów takich społecznych, czy społeczno-gospodarczych, który doprowadzi do migracji pomiędzy gminami, a nie pomiędzy, powiedzmy, gminą a aglomeracją miejską. To, to jest na pewno coś ważnego, coś, co też jest bardzo ważnym z naszego punktu widzenia, bo ja tutaj reprezentuję Porozumienie Jarosława Gowina i my od, od zawsze odwołujemy się jednak do wspierania tych lokalnych społeczności, mniejszych, takich miast powiatowych. No i i taką deglomerację, czyli jakby trochę rozbijanie tych, tych takich aglomeracyjnych molochów i ten program też jakby wpisuje się w tą politykę.
Z tego, co pan wojewoda mówił, też można wywnioskować, że Skierniewice są liderem w, tej społecz- w tym programie Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa.
A to prawda, to, to nie jest tak, że ja tutaj jestem u Państwa w mieście i goszczę i, i gdzieś tutaj chcę posłodzić. Faktycznie jest tak, że poprzez dobrą współpracę z panem prezydentem mamy bardzo atrakcyjne działki, ale również one są uzbrojone, one są przygotowane pod względem projektowym i szczerze mówiąc, jakbym miał typować, gdzie jakby to, te, te mieszkania powstaną jako pierwsze, to bym jednak wskazał jako Skierniewice. Także tutaj będzie chyba najszybciej. I tak jak mówię, dzisiaj mogę to zakomunikować oficjalnie. trzy miliony złotych wpływa do Skierniewic właśnie w poczet tej inwestycji.
Skierniewice są liderem w programie Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa, ale też są liderem pod względem szczepień przeciw COVID dziewiętnaście.
Tak, tak, to jest, to jest też fakt. Mam najświeższe informacje, nasze dane, statystyki, które na, na co dzień aktualizujemy. Skierniewice są miastem, liderem w województwie łódzkim, jeśli chodzi o wyszczepialność w województwie łódzkim. To jest duży sukces, gratuluję, bo dzisiaj faktycznie te regiony i te kraje, które jak najszybciej wyszczepią swoje społeczeństwa, będą miały szansę wrócić w pełnym wymiarze do normalności. Dzisiaj naprawdę my rywalizujemy z innymi państwami o to, kto będzie mógł normalnie na równych zasadach prowadzić biznesy, będzie mógł wyjeżdżać na wakacje, będzie mógł odwiedzać rodzinę w, w innych, w innych krajach. Także Skierniewice w województwie łódzkim wysuwają się absolutnie na czele. W samym województwie łódzkim wykonaliśmy już ponad milion sto tysięcy szczepień. Także idzie to, idzie to dobrze, idzie to sprawnie, natomiast Skierniewice są tutaj no, takim liderem.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, że moim Państwa gościem był wicewojewoda łódzki Krzysztof Ciecióra. Jeszcze raz dziękuję.